Wilki potrafią uciekać bardzo daleko, więc chyba nie ma sensu ich szukać. Ja się troszkę pogubiłem, teraz zgubiłem łóżko. Okej, jest łóżko. Moment, czy ja napiłem się wody? Napiłem się wody, już kompletnie się zamotałem. Zobaczmy, jak to się sprawy będą miały. Okej. Widzicie, tutaj mięsko już się zaczyna powoli psuć. Ile mamy kalorii? tysiąc sto, możemy jedno zjeść. Zawsze to jest kilogram mniej na plecach. Zostawię część tego mięsa, bo nie ma sensu całe taszczyć ze sobą. Parę kilo mniej już jest. Ciuchy są w takim stanie. Czapka jest w bardzo kiepskim stanie, niedobrze. sto procent. Apteczkę jeszcze sprawdzimy. trzy, pięć, cztery, wszystko to jest ładnie. No i zobaczymy, co jest na zewnątrz. Ciągle nie jestem jeszcze zdecydowany, co powinienem zrobić. Na pewno muszę iść i tego jelenia oporządzić do końca. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tam coś zostawić. Powinienem też jeszcze pójść nad to jeziorko. Ale to już chyba odpuszczę. Po prostu może się ewentualnie rozejrzę w najbliższej okolicy, poszukam tego wilka. Ale to też nie, nie odchodząc za daleko, bo chciałbym już ruszyć do domu. Warunki atmosferyczne są koszmarne, jak widzicie. Niemniej jednak ja pójdę po tego jelenia. Oczywiście nie dam rady go całego oporządzić na raz, ponieważ po prostu bym pewnie już zamarzł. Zrobię trochę, tak, wezmę troszeczkę i wrócę do domu, się prześpię i ogrzeję. Muszę to niestety zrobić na raty, inaczej tego nie zrobię, nie marnując czasu. Ach, czy tu będą wilki? Mam nadzieję, że już wilków nie będzie. O, pogoda się poprawiła, przy okazji wiatr ucichł.
Mam nadzieję, że ani wilków, ani niedźwiedzi tutaj nie będzie już. Jeden w zupełności mi wystarczył. Właściwie to nawet nie jeden, tak, bo wcześniej jeszcze miałem przygodę z kolegą, który mnie zaatakował i musiałem używać flary. Więc bezpiecznie ta cała wyprawa do chatki trapera nie wyglądała ani troszeczkę. O wiele za dużo tych wrażeń było jak na początkową fazę gry. W sumie to jest właśnie najbardziej normalne i najbardziej to było prawdopodobne. Niemniej jednak jak dla mnie to tego wszystkiego było troszkę za dużo. Gdzie ten jeleń? Ten jeleń powinien być, o tutaj jest. Okej, oczywiście teraz toporek pójdzie w ruch, bo już truchło jest porządnie zamarznięte. Hatchet dziesięć minut. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko wyciągnąć bez konieczności przychodzenia tu jeszcze raz. Im mniej wyjść, tym lepiej. Mniejsze ryzyko wpadnięcia na wilka bądź niedźwiedzia. <laughs> To jest niewiarygodne, że tu są niedźwiedzie teraz. Okej. Czyli tak, wszystko z tego jelonka zostało wyjęte. Nie ma sensu tutaj przychodzić w takim razie ponownie. Ja już nie będę, nie będę, nie będę, nie będę się rozglądał za tym wilkiem. On najprawdopodobniej uciekł i tak, tak daleko, że go bym nie znalazł, tylko straciłbym czas i energię i zapasy na takie poszukiwanie. Wrócę do domku, ogrzeję się i wyruszę w podróż do Camp Office, w powrotną podróż do Camp Office. Co w Camp Office będzie? W Camp Office zapewne będzie jakieś polowanie ponownie, mam nadzieję, że tym razem udane. Albo łowienie ryb, ponieważ potrzebuję jakichś zapasów. Mam za mało pożywienia i nie lubię ganiać, mając tak mało pożywienia. Tak, niby banał, ale taka prawda, zawsze mieć lepiej trochę tego w zapasie. Stanie mi chyba osiem godzin światła dziennego. Tak. dziewięćdziesiąt osiem procent kondycji. Napijemy się. tysiąc trzysta możemy zjeść jeszcze jeden kawałek mięsa. Dobra. Bierzemy stąd wszystko, co się przyda.
Dużo tego. Hmm, coś by się przydało jeszcze odłożyć w takim razie. Tylko niespecjalnie jest co odłożyć. No wiem. Wiem, co zrobimy. Rozłożymy to. piętnaście minut, ok. Zamiast trzystu gram powinno być chyba sto gram, jeśli dobrze pamiętam. dwieście, no sto gram mniej. Niby niewiele, ale zawsze coś. No nic, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Czy tu jest na pewno wszystko? Coś mi się kołacze, że jeszcze tu miałem gdzieś tą flarę, której użyłem, a tam jej nie widać. Hmm. No dobra, nieważne w tym momencie chyba. Czy może ja ją mam ze sobą? Nie, nie mam jej ze sobą. No nie wiem, wychodzi na to, że wypalona flara mi gdzieś zniknęła. W sumie to nic takiego, bo w tej chwili tak się nic z niej nie da zrobić, ale, ale dziwna sprawa. Wyszło słońce w międzyczasie. Oczywiście powitam to z ulgą. I co teraz? Rozglądamy się jak zawsze, wychodząc z jakiegoś miejsca. Tak, trzeba się rozejrzeć we wszystkie strony. No i cóż, mimo przeciążenia ruszamy. Coś nam tutaj lody pękają. Odwilż idzie, bo słońce świeci. Okej, wszystko, wszystko jest realistyczne. Tylko te wilki atakujące ludzi są nierealistyczne, ale to szczegół. Czemu wilki są nierealistyczne atakujące ludzi? Ponieważ w naturalnych warunkach wilki na ogół nie atakują ludzi po prostu. Zazwyczaj po prostu widząc człowieka uciekają. Nawet jeżeli to jest kilka wilków, to one wolą się nie zbliżać do ludzi. Sytuacja oczywiście wygląda inaczej, jeżeli wilki będą bardzo głodne, tak? Wtedy mogą, mogą zaatakować nas. W innym wypadku, jeżeli wejdziemy na ich teren, wtedy nawet też nie powinny nas zaatakować. Chyba że tutaj kolejny wyjątek. Jeżeli spotkamy matkę z młodymi, tak? No to wtedy już każde zwierzę będzie nas atakować bez względu na to, czy to będzie wilk, czy to będzie ryś, czy to będzie niedźwiedzica. Tak, wtedy już możemy się spodziewać ataku i jeżeli się nie wycofamy grzecznie i na czas ich nie zobaczymy, to możemy dostać wciry, co w realu kończy się zazwyczaj znacznie gorzej niż w grze. Tak, jesteśmy oczywiście w drodze powrotnej, trochę ona będzie trwać. W sumie to miałem wam jej nie pokazywać, ale może o czymś poględzę.
Kto wie. Ględzić zawsze można. Rozglądam się cały czas nie tylko za tym, za żywymi wilkami, ale też ewentualnie za tymi, za tym martwym wilkiem. Cuda się zdarzają i czasami można znaleźć coś takiego. No, jednak nie ma co na to specjalnie liczyć. Ja na waszym miejscu, jeżeli nie jesteście na jakimś zamkniętym obszarze,